Cześć, nagrywam dzisiaj takie <laughs> właściwie małe, spontaniczne coś, bo pomyślałam o tym dosłownie trzydzieści sekund temu. I nagrywam to w sepii, dlatego że jest już późno, nie mam dobrego oświetlenia w pokoju, także jedyny filtr, w którym wygląda to w miarę dobrze i w miarę dobrze mnie widać, jest to właśnie sepia. Przychodzę dzisiaj do Was z takimi <laughs> pseudo-rozmyśleniami na temat y, kontaktów międzyludzkich, można tak to nazwać, myślę. Ostatnio zdarza mi się dużo sytuacji, w których ym, spotykam się albo z dwulicowością, albo z nadmierną reakcją na szczerość. Może nawet nie to, że nadmierną reakcją na szczerość, ale brak akceptacji na to, że ktoś może myśleć zupełnie inaczej niż, niż my, niż ja w tym przypadku. Znaczy nie, ktoś może <laughs> zupełnie myśleć inaczej niż ja i denerwuje się tym, że ja nie myślę tak samo. No i oczywiście w tym momencie rozładowuje mi się kamera. Będę mówiła w międzyczasie, szukając ładowarki. Słuchajcie, przede wszystkim kwestia, że tak powiem, różnych sytuacji, z którymi spotykam się na co dzień, jak się pewnie domyślacie, również związanych z pracą, czy też z ludźmi, których poznaję w pracy i to w stosunkach takich zawodowych i w stosunkach jakby ja klient. Przez chwilę nie będziecie mnie widzieć. A, kiepski pomysł. Tak, to był bardzo kiepski pomysł. E, lepszy pomysł tutaj. Dobra. Um, tak, najpierw słuchajcie, kwestia właśnie taka pseudo-robocza. Znowu przez chwilę nie będziecie mnie widzieć, bo muszę <laughs> podłączyć ładowarkę. Wiem, że nie zaczyna się dobrze. Okej. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zaraz złapię ostrość. Dobra, złapał ostrość. Jakoś nagle zrobiło się jaśniej. O dziwo. No dobra, przechodzę wreszcie do meritum, bo gadam od dwóch minut, jeszcze nic nie powiedziałam. Kwestia, słuchajcie, tego, że są osoby, jak wiadomo, zawsze w każdym miejscu, czy to w szkole, czy w pracy, które są ogólnie lubiane, na których temat nic nie można powiedzieć negatywnego, bo zaraz zaczyna się z tego powodu nagonka. Nawet jeżeli ta osoba robi coś źle, albo zrobi coś nie w porządku, nieetycznie, niemoralnie, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, nie można na temat tej osoby powiedzieć niczego złego, dlatego że od razu zaczyna się po prostu totalna droga przez mękę dla osoby, która wyrazi swoje zdanie na temat takiej osoby. <laughs> I powiem Wam szczerze, że właśnie miałam tego typu sytuację jakiś czas temu, gdzie jedna z osób w pracy została przeze mnie przyłapana na takim totalnie bezczelnym obgadywaniu przez telefon z inną osobą. I powiem Wam szczerze, że na samym początku naprawdę zrobiło mi się przykro, naprawdę, naprawdę czułam się strasznie. Wzięłam to zresztą naprawdę mocno do siebie przez pierwsze dwa dni, chodziłam troszeczkę jak struta.
Ale w związku z tym, że ta osoba była potem nieobecna przez, w pracy przez kilka kolejnych dni, bo my się mijamy dosyć często, zaczęłam myśleć <laughs> na ten temat bardzo intensywnie i doszłam do wniosku, że tak naprawdę czym ja się przejmuję. Przejmuję się opinią całkiem obcego dla mnie człowieka, który właściwie nic dla mnie nie znaczy i prawdopodobnie nigdy znaczyć nie będzie, bo jest to praca, a jak wiemy, jakbyśmy nie lubili się z koleżankami i z kolegami z pracy, jest to tylko praca. Nigdy nie wiadomo, co nas spotka ze strony takich ludzi. Wiem, że może brzmieć to strasznie, zaraz usłyszę, że nie powinnam tak mówić, że być może w pracy można naprawdę znaleźć przyjaciół na całe życie i być może <laughs> naprawdę zdarza się to bardzo często, ale mimo wszystko, słuchajcie, ja tak nie uważam. W każdym razie nie spotkało mnie to do tej pory. Także zaczęłam dochodzić do wniosku, że naprawdę nie ma sensu się przejmować tą sytuacją. I w momencie, kiedy po raz <laughs> kolejny spotkałam tą osobę, uderzyło mnie bardzo intensywnie, że ona się oczywiście zorientow- ona się oczywiście zorientowała, że ja ją podsłuchałam w trakcie tej rozmowy. To była dosyć nietypowa sytuacja, nie bardzo <laughs> mogłam przerwać w odpowiednim momencie to obgadywanie, a jak już przerwałam, to wiadomo, było już bardzo niezręcznie. I to było tyle zabawne, że ta osoba do mnie podeszła i nie przeprosiła, tylko ym, zaczęła prowadzić rozmowę pod tytułem: jak ty coś będziesz do mnie miała, to mi o tym powiedz. E, <laughs> I to było naprawdę dziwne. Doszłam do wniosku, że naprawdę nie ma się czym przejmować. Mam z tą osobą teraz całkowicie normalne stosunki, bo no kurczę, psuć sobie krwi z powodu człowieka, który jest po prostu dwulicowy. Wiecie, o mnie można powiedzieć naprawdę bardzo dużo. Ja mam mnóstwo naprawdę, naprawdę wkurzających wad, ale nie jestem człowiekiem dwulicowym. Jeżeli ktoś zajdzie mi za skórę, jeżeli uważam, że ktoś robi coś źle, to od razu mu o tym mówię. <laughs> Chyba że nie ma takiej potrzeby, tak? To wtedy w ogóle się nie odzywam. Ale generalnie jeżeli ktoś mnie wkurzy, tak jak to właśnie miało miejsce w pracy ostatnim razem i przez co zostałam totalnie znienawidzona na kilka dni, bo wypowiedziałam się na temat osoby bardzo lubianej, o czym oczywiście ta osoba wiedziała. No i <laughs> właśnie, właśnie tak wyglądała ta sytuacja. Także, no i potem doszłam do wniosku po kilku dniach naprawdę dużych rozterek, że, że czym ja się przejmuję. Że tak naprawdę nie są to ludzie, na których mi zależy, jakkolwiek bym nie lubiła tej pracy, bo lubię tą pracę, ale naprawdę przejmować się obcymi ludźmi, z którymi łączą mnie tylko i wyłącznie stosunki zawodowe. Ja wiem, że to jest osiem godzin dziennie. To jest tak naprawdę jedna trzecia doby, praktycznie jedna trzecia albo czwarta miesiąca. Także teoretycznie powinno być to dla mnie ważne, ale powiem Wam szczerze, że nie wiążę z tą pracą swojej całej przyszłości. Myślę zupełnie o innych rzeczach. Jest to praca tak zwana na Na pewien czas po prostu, żeby móc opłacić studia. No i tyle. I doszłam naprawdę do bardzo zdrowych wniosków, że nie należy się przejmować, tym bardziej, że osoba, którą po prostu na tym obgadywaniu przyłapałam, no, nie, nie obdarzam szacunkiem takich ludzi. Oczywiście mówię o szacunku wewnętrznym, to już jest inna sprawa. Szanuję tych ludzi, że tak powiem, pozornie, zewnętrznie, bo każdy z nas zasługuje na okazywanie szacunku wobec niego. To, co odczuwamy wewnątrz siebie, to jest zupełnie inna sprawa. No i właśnie tutaj nachodzi mi, przychodzi mi do głowy drugi temat, o którym chciałam z Wami tam spontanicznie się podzielić z Wami. Jest to osoba, nie będę mówiła, czy bliska, czy daleka, nie ma to najmniejszego znaczenia. Jest to osoba, która bardzo mnie gnębi i powoduje to naprawdę, że czuję się źle w jej towarzystwie, tym bardziej, że niestety bardzo często muszę w nim przebywać. Osoba, którą znam no już jakiś czas i tak naprawdę jestem skazana w jakiś sposób na jej towarzystwo przez naprawdę, naprawdę poważny, poważny czas. Myślę, że bardzo <laughs> możliwe, że do głębokiej starości. Jest to osoba, która mnie bardzo nie lubi, która mnie lub-, nie lubi z powodu dziwnych uprzedzeń, nie wiem dokładnie tak naprawdę z jakiego powodu. Prawda jest też taka, że mam bardzo specyficzny charakter, moja rodzina o tym wie. I moja rodzina to akceptuje od dzieciństwa, bo <laughs> udało im się w końcu przecież zaakceptować to, że ja się nie zmienię. Mam dwadzieścia cztery lata i podstawowe cechy mojego charakteru już się ugruntowały, już zostały zapisane w moich genach i, i, no i nie jestem w stanie o trzysta sześćdziesiąt stopni zmienić swojego zachowania. Tym bardziej, że nie jest to zachowanie, które by w jakikolwiek sposób celowo godziło w czyjąkolwiek godność, uczucia. Zdarza mi się czasami coś walnąć, po prostu <laughs> bez namysłu coś powiem, ale to nie są rzeczy, które jakby mówię celowo, żeby kogoś zranić i one też często to są, to nawet nie są przytyki, to są po prostu jakieś, jakaś odzywka tak naprawdę się zdarza, której nikt nie rozumie, tylko ja w swojej głowie, bo coś ktoś coś powiedział, a mi się to skojarzyło z dwoma tysiącami innych rzeczy. I zamiast zachować to dla siebie rozsądnie, stwierdzając, że nikt nie zrozumie, o co chodzi, to tak wypada z moich ust. No i wychodzą z tego różne <laughs> nieporozumienia. Z tym, że moja rodzina zawsze to akceptowała, jakoś z tym żyła, jak byłam mała, to zwracali mi uwagę, jak podrosłam, doszli do wniosku, że no sorry, za późno, nic z tym nie zrobimy. No i właśnie to jest osoba, która, słuchajcie, nie jest w stanie tego zaakceptować. Ja wiele razy wyciągałam w tę, w stronę tej osoby rękę, wiele razy przepraszałam, próbowałam coś naprawić, ale no, doszłam do wniosku, że nie trzeba, że nie ma powodu, że naprawdę nie chcę, dlatego że jest to osoba, która naprawdę przyprawia mnie o stany depresyjne, już mówiąc tutaj naprawdę mocno.
No dosłownie w zeszłym tygodniu przeszłam totalny atak histerii, bo nie byłam w stanie poradzić sobie z emocjami. No i po tym wszystkim, słuchajcie, trochę się uspokoiłam. Doszłam do wniosku, że naprawdę jest to żałosne z mojej strony przejmować się czymś takim, mimo że <laughs> jest to osoba, która naprawdę jest dla mnie totalnie wredna i, i wiele razy naprawdę dosłownie przez nią płakałam, mimo że od wielu lat już nie jestem histerycznym człowiekiem i rzadko kiedy płaczę tak naprawdę. No i, i tak to wygląda, słuchajcie. Także <laughs> powiedzcie mi, jakie wy macie doświadczenia. Szczerze mówiąc, jestem tego bardzo ciekawa, dlatego że um, nie uważam siebie za złego człowieka, ani za głupiego człowieka, a każdy z nas spotyka w swoim życiu takie osoby, które za wszelką cenę próbują nas zgnębić, zdołować, sprawić, żebyśmy czuli się gorsi. Nie wiem, słuchajcie, co y, siedzi w głowach takich ludzi, w jakim celu oni to robią tak naprawdę, bo y, czerpać przyjemność z widoku drugiego człowieka, który zaczynając od zwykłego zmieszania, kończąc na po prostu y, no, zwykłym dołku spowodowanym przez tego człowieka, czerpać z tego przyjemność, jest to dla mnie coś perwersyjnie patologicznego, jeśli mogę użyć tych dwóch słów jednocześnie i nie wyjść na idiotkę. E, nie wiem, słuchajcie, nie, nie rozumiem tego typu rzeczy, tak samo jak nie rozumiem, e, nie wiem, <laughs> dzisiaj na przykład oglądałam na YouTubie, nie pytajcie, jak się tam znalazłam, e, oglądałam na YouTubie filmik jednej z dziewczyn, która była konsultantką kosmetyczną w jednej z dużych sieci perfumeryjnych w Polsce. To nie była polska firma, z tego co pamiętam. No i przez dwadzieścia minut filmiku opowiadała o tym, jacy klienci są obrzydliwi. Przez dwadzieścia minut opowiadała o tym, jacy są paskudni, okropni, jacy są żałośni. <laughs> Najgorsze było to, że mówiła to takim tonem, jakby po prostu tak głęboko pogardzała tymi ludźmi, że już bardziej się nie da. I to jest kolejna rzecz, której nie rozumiem. Oczywiście mi się też zdarzają ludzie, którymi pogardzam, których nie znoszę, nienawidzę, nie jestem w stanie znieść ich towarzystwa. Ale tak naprawdę, jeżeli są to ludzie z przypadku, których nie znoszę, bez ich własnej winy, to nigdy w życiu tego po sobie nie pokazuję, bo to nie jest ich wina. Czasami mamy tak, że nie znosimy jakiejś osoby bez powodu. Po prostu tak mamy. Nie jesteśmy w stanie reagować dobrze na tego człowieka. Są też przypadki, kiedy nie znosimy kogoś, ale tak naprawdę jakby okazywanie nienawiści do tej osoby, nie wiem, czy można powiedzieć, nie leży w naszym interesie. Trochę brzmi to strasznie. Jak Wam powiem za dużo, to będzie wiadomo, o kogo, o kogo chodzi, a nie chcę Wam mówić, bo, bo nie o to chodzi w tym filmiku. Po prostu <laughs> potrzebowałam się wygadać i poznać Waszą opinię na ten temat. Um, Nie wiem, jak to określić, słuchajcie. Po prostu y, cały czas mówię o osobie, z którą teoretycznie powinny mnie łączyć bliskie stosunki, a nasze stosunki są naprawdę bardzo złe. Y, I niestety odnoszę wrażenie, że się nigdy nie poprawią, ponieważ jak bardzo bym się nie starała, y, jak bardzo bym nie próbowała, to zawsze moja wyciągnięta ręka jest odtrącana w taki czy inny sposób. Y, jeżeli ktoś jest po prostu do kogoś uprzedzony z góry, doszłam do takich wniosków właśnie niedawno, nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. I ja naprawdę się poddałam w tej kwestii. Tak jak rzadko kiedy się poddaję w czymkolwiek, to w tej kwestii się poddałam. Doszłam do wniosku, że to po prostu absolutnie nie zależy ode mnie. No i tyle. Dajcie mi znać, czy macie takie doświadczenia, czy są to mm, sytuacje bez wyjścia dla Was tak naprawdę, bo ja bym naprawdę chciała wyjść z tej sytuacji, ale kompletnie nie mam pomysłu jak, bo człowiek zrobi, i tak jest w moim przypadku, zrobi dziesiątki dobrych rzeczy, dziesiątki no tak zwanych przysług, dziesiątki mm, razy okazuje pomoc komuś, po czym powie coś głupiego. Albo, albo niechcący coś, nie wiem, taki głupi przykład dziecka, jak dziecko zniszczy płytę, dziecko zniszczy książkę, no to od razu afera. Nieważne, że przez dwadzieścia cztery godziny na dobę jest miłe, grzeczne, spokojne, tylko to, że przez przypadek zniszczyło kawałek materiału. Tak? To jest mniej więcej tego typu sprawa. Także dajcie mi znać, czy macie jakieś rady, doświadczenia, jaki macie stosunek do ludzi, do takich, <laughs> głupio to zabrzmi, tak zwanych wampirów energetycznych. I chyba tyle. Chociaż nie, jeszcze jeden typ człowieka, którego po prostu nie jestem w stanie absolutnie znieść. Właśnie wampiry energetyczne, czyli ludzie, którzy chodzą za mną, czy to chodzą za mną, czy siedzą przy mnie, czy pracują ze mną, czy ich spotykam na ulicy, czy wśród znajomych, na uczelni, gdziekolwiek. Ludzie, którzy wszystkim, co mówią, sprawiają, że czujesz się zdołowany. Ale nie dlatego, że kierują coś bezpośrednio do ciebie, tylko dlatego, że na przykład bez przerwy narzekają, bez przerwy coś im się nie podoba, bez przerwy są jakoś gniewnie nastawieni do świata. To jest chyba najgorszy typ człowieka, jaki istnieje, bo z jednej strony <laughs> próbujesz być miły i kulturalny i jest ci głupio powiedzieć: ej stary, zamknij się, nie chcę tego słuchać, mam tego dość, dołujesz mnie, nie mam ochoty zachowywać się tak jak ty, chcę mieć fajny, pozytywny dzień. Powiecie tak człowiekowi, bo ja <laughs> wiele razy próbowałam, nawet delikatnie, i po prostu mi to nie wychodzi, bo chcę być, próbuję być miła dla ludzi, z którymi przebywam. A no niestety jest to naprawdę maksymalnie dołujące, kiedy stoi nad tobą taki Ssąco, <laughs> ssąco żądlący wampirek i, i po prostu psuje ci dzień swoim własnym brakiem humoru. I to nie jest kwestia jednego dnia, to jest kwestia każdego dnia, codziennie, bez przerwy, dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta pięćdziesiąt sześć dni w roku, czy ile tam, yy, całe życie. Jest to nie do wytrzymania. I właściwie najbardziej jestem ciekawa Waszych doświadczeń w tej kwestii, ponieważ przyznam Wam się, że ja kiedyś też byłam takim wampirem energetycznym. Wyrosłam z tego, zdałam sobie sprawę z tego, jakie to jest wkurzające, paskudne i okropne. Ym, wiem, jak <laughs> ludzie tego nie znoszą, wiem, jak ja sama tego nie znoszę i yy, jak Wy sobie z tym radzicie? Dajcie znać. Z tymi trzema typami, o których mówiłam, które totalnie po prostu mnie denerwują, dołują i nie dają normalnie żyć. Czyli z osobami dwulicowymi, z osobami podłymi, <laughs> jak to był drugi przykład, i z osobami tak zwanymi pożerającymi naszą energię. No i tyle. Ze spontanicznego filmiku wyszło mi szesnaście minut, nie było mnie dwa tygodnie, także mam nadzieję, że jakoś ta moja gadanina Wam zrekompensuje moją nieobecność, niezamierzoną, ale konieczną. No i tyle. Życzę Wam miłego wieczoru. Ja się biorę za czytanie albo za oglądanie Przyjaciół, bo ostatnio się wciągnęłam w serial. Dajcie znać, czy chcielibyście może więcej takich spontanicznych filmików, takich pogadanek, takich coś nie wiadomo co. I tyle. I właśnie dzwoni mama. <laughs> Pa, do zobaczenia, miłego wieczoru.